Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Witam Was w czasie tej przesranej wiosny. Najpierw była zima, może nie tyle, że kiepska, co no taka zwykła, tak? A później dobiła nas wiosna, której nie ma. Jest takie ciągle po zimie tak zwane. No i cóż tu rzecz. Chciałem wam, zastanawiałem się, jaki pierwszy wam film pokazać z mojego ogrodu po tej zimie, w tym nowym sezonie. I myślałem, że pokażę rośliny, jak wyglądają po zimie, ale nie. Wpadłem na pomysł, że najpierw pokażę wam nowe nasadzenia, jakie zrobiliśmy z kolegą w tym roku. Czy to było w zeszłym tygodniu albo dwa tygodnie temu. Posadziliśmy kilka roślin i to właśnie chciałem wam na początku pokazać, a kolejny film to będzie, jak wyglądają rośliny po zimie. Po zimie, kuźwa, czerwiec już jest, po zimie. Dobra, przełączam kamerkę. Tak, tak, kochani. Pierwsza to jest Yucca linearifolia Blue. Niektórzy mówią, że to jest Yucca linearis. Różne nazwy są używane. Bardzo podobna do Yucci rostraty, prawda? Aczkolwiek tutaj widać, że Yucca rostrata ma znacznie szersze liście w stosunku do Yucci linearifolii. Te liście są po prostu węższe. Znajomy z Anglii mi napisał: Jezu chłopie, jak widzisz, że gdzieś są do kupienia linearifolie, bierz wszystkie, bo są tak odporne i tak dobre. No, zanim się kapnąłem, żeby brać wszystkie, to już praktycznie nie było co brać. No i wziąłem kilka sztuk, z czego oczywiście jedną dla siebie, żeby to przetestować. Wtedy będziemy mogli dokładnie powiedzieć, czy rzeczywiście to jest takie silne. Tu będzie w porównaniu do, do rostraty, która rośnie obok. Zobaczymy, jak to będzie. Także pierwsza Yucca linearifolia. Mówią, że wytrzymuje około minus osiemnastu, minus dwudziestu. Wszystko wyjdzie w praniu, tak? Bo różne ludzie rzeczy mówią, różne ludzie rzeczy piszą, a jak jest, to często po prostu widzimy sami. Tutaj mamy <clears throat> Yucca gloriosa variegata, czyli normalna gloriosa ma całe liście zielone, a ta ma takie dwukolorowe, po bokach są żółte przebarwienia. Podobno bardzo wytrzymała też, cały czas będę mówił podobno, ponieważ jeszcze jej nie testowałem nigdy. Tutaj już ma kilka odrostów. Możecie zobaczyć jeden, drugi, trzeci, czwarty. Mówią, że wytrzymuje około minus osiemnastu, minus dwudziestu stopni. Oczywiście przekonamy się bardzo niebawem.
E, podobno jest trochę mniej odporna niż zwykła glorioza. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ta tutaj sobie kwitła. Widać, że o, to są miejsca po kwiatkach. Jeden, drugi. Tutaj już będzie kolejna głowa. Każde kwitnięcie to jest kolejna głowa, jak to u juk bywa. Także tu mamy juka e, glorioza variegata. Wszystko zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jakby ktoś chciał kupić, to jeszcze kilka mi zostało na sklepie, trochę mniejszych niż ta. Także jeżeli ktoś by chciał bardzo silne juki, zapraszam. Tutaj mamy jukę gloriozę typową, czyli nie variegata, a normalne, zielone, pełne liście. Ta sobie tutaj kwitnie, z dwóch głów powypuszczała po kwiatuszku. Już ma taki opieniek, nie wiem, czy tu widać, o widać. Zobaczcie, cała ziemia, e, znaczy cała roślina była przysypana ziemią, <laughs> popadały deszcze i to wszystko się e, uklepało, do, e, tak uleżało, ta ziemia opadła i trzeba oczywiście dodać tutaj jeszcze więcej ziemi. E, także tutaj mamy jukę gloriozę. Naprawdę silna roślina, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia trzy stopnie, wytwarza pień. Niektórzy ją mylą z juką filam, filo, filamentozą, przepraszam, czyli zwykłą juką, tą taką, która u nas w ogrodach jest bardzo często. Każdy mówi, o, u mnie taka rośnie. Nie, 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 u ciebie taka nie rośnie, bo twoja nie wytwarza pnia. Także mamy jukę linearifolię, tutaj mamy glorioza variegata, glorioza i lecimy dalej. Tutaj mamy <laughs> bardzo rzadką roślinę juka baccata. Ja myślałem, że e, faksoniana ma sztywne liście, ale to, co się dzieje tutaj, nie wiem, czy to widać. Widzicie? Jakby metalowe, jakiś pręt odginał. O. To jest po prostu niewiarygodne. Ona wytrzymuje też po, podobno minus dwadzieścia trzy, minus dwadzieścia pięć stopni nawet. E, wytwarza nieduży pień. Na razie ma taki. Podobno ten pień może być maksymalnie, nie wiem, pół metra, że tak powiem. Tak mówią, e, tak ludzie, tak ludziska gadają. O, tu, patrzcie, tu nawet jeszcze nie ściągnąłem e, tej, e, jak to się mówi, o, siup, tej linki, która to otaczała e, przy sadzeniu. Także kolejną rośliną mamy jukę bakatę. Pokażę Wam, co jeszcze e, przygotowałem do sadzenia. Do sadzenia przyjdzie jeszcze juka aloifolia. Tutaj jest, proszę.
Będzie sobie siedziała. Ona wytrzymuje podobno około minus dwunastu, minus czternastu stopni. Jest podobno wrażliwa na wilgoć. Zobaczymy. Posadzę ją tutaj trochę takie zadaszone, lekko. Na pewno mniej tu pada. Następna to jest Dasylirion wheeleri, taki już duży, z wykształconym pniem, i Dasylirion wheeleri z mniejszym pniem. Będzie tu jeszcze Dasylirion serratifolium, będzie Dasylirion longissimum, także trochę roślin tutaj jeszcze będzie. Jak to wszystko wyjdzie, to oczywiście, to oczywiście zobaczymy, wyjdzie w praniu. Także Baccata, Gloriosa, Gloriosa variegata, Linearifolia, będzie Aloifolia, będą Dasyliriony i jeszcze będzie palma Waszyngtonia filifera. Muszę ją przywieźć po prostu od siebie z Piławy tutaj do Dzierżoniowa. To by było na tyle. Możecie oczywiście w komentarzu napisać, co o tym sądzicie, czy też takie macie, czy zamierzacie takie posadzić. Zapraszam do komentowania i pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę pomimo gównianej pogody. Trzymajcie się, cześć!